Dzisiaj chciałabym niektórym z Was przypomnieć, że oprócz tego, czym się zajmuję na co dzień, czyli oprócz tych wszystkich konsultacji, horoskopów, portretów numerologicznych, oprócz tego ja także piszę książki. I oczywiście nie jestem tutaj jakąś wielką beletrystyczną pisarką, aczkolwiek pierwsza książka, którą opublikowałam, to była właśnie opowieść. Opowieść całkowicie z mojej wyobraźni. Książka nosi tytuł Zakłamanie. Jest to opowieść obyczajowa, współczesna, o miłości, o zdradzie, o współczesnych ludziach, o współczesnym sposobie życia i rozwiązywania rozmaitych problemów. Jest to moja ulubiona książka, może właśnie dlatego, że jedyna z tych beletrystycznych, które opublikowałam, ponieważ generalnie zajmuję się pisaniem poradników, czyli ta cała wiedza, która jest na mojej stronie o Prospericie, znajduje się także w książkach, książkach, do których można sobie na co dzień swobodnie zajrzeć. Moje książki charakteryzują się głównie tym, że zawierają mnóstwo praktycznych ćwiczeń. Do takich należy chyba najważniejsza z nich, czyli podręcznik do Prosperity pod tytułem Sposób na szczęśliwe życie. To taki naprawdę doskonale, starannie przeze mnie opracowany podręcznik, w którym znajdziecie oprócz całej teorii zawartej w Prospericie także właśnie praktyczne ćwiczenia, sposoby na rozwiązywanie rozmaitych problemów. Podobnie rzecz ma się z drugą książką, troszeczkę cieńszą, ale uważam, że równie ważną, a mianowicie książka pod tytułem Samoakceptacja. Jest to podręcznik do pracy z podnoszeniem poczucia własnej wartości i oczywiście też zawiera mnóstwo praktycznych ćwiczeń, w tym także trzydziestodniowy program podnoszenia poczucia własnej wartości. Bardzo polecam. Uważam, że każdy powinien z takiej książki lub podobnej oczywiście innej korzystać na co dzień, ponieważ poczucie własnej wartości jest czymś, na co należy zawsze zwracać uwagę, jest czymś, co należy zawsze pielęgnować. Kolejna książka na temat Prosperity to Dłonie pełne radości. Jest to zbiór esejów pisanych przeze mnie na moją stronę o Prospericie. No oczywiście w książce jest troszeczkę więcej niż na stronie, dopisałam tam specjalne rozdziały.
Natomiast oczywiście tematyka jest prosperitowa, czyli dotycząca rozwoju osobistego, wybaczania, rozwijania poczucia własnej wartości i tak dalej. Tego wszystkiego, co dla nas ważne. Kolejna książka, którą napisałam dosyć dawno temu, to książka o nieinwazyjnej analizie osobowości, a dokładnie o analizie z wyglądu. I znowu jest to podręcznik do tej właśnie analizy z wyglądu. Nosi tytuł Psychologia ubioru. Prowadziłam przez wiele lat wykłady z tej właśnie tematyki i książkę przygotowałam trochę na bazie własnych doświadczeń i tych właśnie warsztatów, które prowadziłam, ale też przygotowałam ją właśnie jako podręcznik dla tych, którzy chcą z tą metodą pracować. No oczywiście tu trzeba troszeczkę też wiedzy posiadać na ten temat, natomiast książka doskonale pokazuje wszystkie podstawy i mogę tę książkę też polecić śmiało wszystkim tym, którzy w ogóle nie mieli nigdy do czynienia z nieinwazyjną analizą osobowości i chcieliby nauczyć się rozpoznawać człowieka z wyglądu. Kolejna książka to też jedna z tych, które napisałam bardzo dawno temu i dopiero teraz odważyłam się ją opublikować. To książka o mojej miłości do drzew. Magia drzew. To lektura, która omawia poszczególne gatunki drzew pod kątem ich energetycznego oddziaływania na człowieka, ponieważ każde drzewo, zależnie od gatunku, niesie w sobie zupełnie inne jakości. Myślę, że to może być ciekawe dla tych, którzy po prostu lubią drzewa. Natomiast oczywiście książka zawiera w takiej bardzo skróconej formie też informacje o uzdrawianiu, o czakrach, o pracy z energią. No, myślę, że to też jest taka lektura, w której każdy może znaleźć coś dla siebie. I wreszcie książka, którą napisałam ostatnio, najnowsza na ten moment, książka dotycząca pracy z energią reiki. Czas na reiki. To pozycja trochę inna od wszystkiego, co jest na rynku na ten temat.
ponieważ nie jest to podręcznik dla tych, którzy chcieliby się nauczyć reiki. Jest to raczej pokazanie takiego aspektu pracy z energią, który ja nazywam aspektem duchowym. Ta książka pokazuje, czym reiki jest naprawdę, ponieważ uważam, że większość ludzi postrzega energię, pracę z energią reiki jako formę bioenergoterapii. Dla mnie reiki to coś o wiele, wiele więcej. Oczywiście książka jest także adresowana do tych, którzy nigdy z reiki wcześniej nie mieli do czynienia i chcieliby czegoś na ten temat się dowiedzieć. Dlatego też książka zawiera wprowadzenie w temat, informacje o tym, czym jest reiki i jak się dzieli, jak się jej można nauczyć, w jaki sposób rozpoznawać różne systemy. Zawiera ta książka również wyprostowanie pewnych mitów nagromadzonych wokół reiki. To jest oczywiście wszystko pisane z mojego punktu widzenia. Książka bardzo subiektywna, czy też mówiąc ładniej, książka bardzo osobista. W każdym razie jest to też lektura dla każdego, kto zajmuje się rozwojem osobistym i już pracuje z reiki, albo chciałby zobaczyć, czy reiki jest czymś dla niego, czy jest czymś, co mogłoby mu się spodobać. Tak czy owak, zapraszam Was wszystkich do czytania tego, co piszę, bo piszę głównie dla Was. Oczywiście mam w szufladzie jeszcze książki beletrystyczne, które być może któregoś dnia też opublikuję. Tymczasem skupiam się głównie właśnie na poradnikach, ponieważ wiem, że to jest teraz najbardziej potrzebne. Zapraszam do czytania. Wszystkie moje książki są dostępne w księgarniach internetowych. Pod tym filmem znajdziecie link do tej księgarni, w której zawsze wszystkie można zamówić. Większość z nich można też zamówić u mnie, pisząc po prostu do mnie na maila. Zapraszam serdecznie.